Cześć, jestem Żaneta.
A ja się nazywam Gracjan i prowadzimy restaurację TYGRYZ w Poznaniu.
Praktycznie wszystko tutaj robiliśmy sami.
16:22 ze szlifierką.
Sami też układaliśmy płytki.
Budowaliśmy bar,
<laughs> Ja wiedziałam, że to będzie food sharing, dzielenie się po prostu jedzeniem.
gdzie kładziemy talerzyki na środek stołu, każdy ma swój mały talerzyk, na który sobie nakłada.
Fajnie po prostu jest sobie popróbować różnych rzeczy. Każdy ma coś fajnego na talerzu. Nasze dania składają się głównie z warzyw i sercem tego dania przeważnie jest warzywo, bo taki miałam na to pomysł z samego początku.
Taka ciekawostka, mój pierwszy dzień otwarcia Tygryza to był mój pierwszy dzień w gastronomii jakkolwiek.
Najprzyjemniejsze jest to, jak czasami po prostu podchodzi do nas ktoś i mówi: ej, to jedzenie jest naprawdę bardzo dobre i w ogóle super za połączenie takich smaków, że sama by na to nie wpadła. Pierwsze wrażenie po spróbowaniu Eleplanta było dla mnie takie, jak go wyjęłam z tej lodówki, to naprawdę ta konsystencja była taka, że on od razu tak wszedł po tym pieczywku, tak się dało go rozsmarować. Byłam taka, kurde, okej, spoko.
Wczoraj mi zwrócił ktoś uwagę na sali, czy coś zmieniliśmy w masełku, ponieważ jest takie bardziej puszyste.
Tak, ta konsystencja faktycznie jest taka bardziej chmurkowa i taka aksamitna.
Pierwsze jak Żancia, pierwsze co zrobiła, no to zrobiła masło. Masło pietruszkowe, czyli wkroiła pąk albo pęk. Potężny pęk? Pąk. Pęk. Potężny pęk pietruchy.
Dużą ilość ziół.
Tak, ziół, nakroiła ziół, wsadziła to do robota, dała parę kostek Eleplanta i naprawdę wyszło no, coś super. I teraz zamiast kawałka masła dajemy właśnie nie masło pietruszkowe, i które też zbiera no, naprawdę super opinie. W gastronomii no to jest tak, że takich kostek masła w roku kupujemy z 1000, więc jeśli coś kosztuje załóżmy 6 zł, a coś kosztuje 12, no to to jest jakby całkiem sporo.
Bardzo dużo.
Człowiek Excel to człowiek wie.
Uważam, że to jest po prostu dla każdego. Jeśli ktoś chce iść w jakąkolwiek drogę, żeby zadbać bardziej o siebie i o środowisko, no to jak najbardziej tak. Więc tutaj nie ma znaczenia, czy ktoś jest wege, wegan. Po prostu to jest fajna alternatywa dla każdego, żeby zrobić coś w tym kierunku.
Każdy krok w kierunku temu, żeby nie było jakiegoś dziwnego pozyskiwania mleka pod to przyszłe masło i to, że ja nie muszę się do tego dokładać, jest okej. Jakby jest dla mnie jest takie, że ja się czuję o 0,5% lepiej, nie? Może jeszcze raz.
Nie, no możemy jeszcze raz.